Cześć! W jednym z pierwszych odcinków, które dla Was przygotowaliśmy, przedstawiłem Wam dokładnie, w jaki sposób rozgrzewać się, ćwiczyć i oczywiście rozciągać. Odcinek ten był skierowany przede wszystkim do osób, które chciały powrócić do treningu po kwarantannie, natomiast świetnie również się sprawdzi dla osób, które wracają do treningu na przykład po wakacjach. Mam dla Was teraz niespodziankę. Zapraszam Was na siłownię. Pokażę Wam dokładnie, jak wykonać te wszystkie ćwiczenia. Dostaniecie również wskazówki odnośnie techniki. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek z Suviboxem, czyli jak poprawnie trenować.
Pamiętaj, by rozgrzewkę zacząć od dziesięciominutowej pracy na maszynie do cardio, na przykład spacer na bieżni lub ćwiczenie na orbitreku.
Rotacje w wypadzie. Nogi ustaw szerzej niż biodra. Jedna noga całkowicie wyprostowana zostaje z tyłu. Druga do przodu i lekko do boku. Plecy proste, mocno pochylone. Jeśli prawa noga jest z przodu, to wykonuj rotację prawą ręką. Za prawym ramieniem idzie całe ciało, klatka piersiowa i wzrok. Dynamiczne rozciąganie grupy kulszowo-goleniowej. Połóż się na plecach i wyprostuj jedną nogę. Drugą złap poniżej kolana. Zacznij dynamicznie prostować kolano, aż poczujesz rozciąganie tylnej części uda.
Rotacje w stawach ramiennych. Ustaw ramiona wzdłuż tułowia. Następnie zegnij łokcie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Powoli prowadź dłonie jak najszerzej. Postaraj się nie pracować łopatkami. Łopatki mają być w pozycji neutralnej.
Wyprost w stawie biodrowym. Nogi ustaw trochę szerzej niż biodra, a kolana na zewnątrz. Napnij brzuch. Unosząc biodro, zepnij pośladki, czyli ściśnij je ze sobą z całej siły. Na czas wykonywania ćwiczenia pośladki nie wracają na matę. Wydech w momencie, kiedy unosimy biodro. Deska. Ustaw się tak, by łokcie były w linii prostej z barkami. Kolana powinny znajdować się za biodrem. Napnij i wciągnij brzuch oraz ściągnij lekko łopatki. Wyprostuj kolana, zepnij uda i pośladki. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Przytrzymaj około trzydziestu sekund. Przysiad z sztangą na plecach. Nogi ustaw szerzej niż biodra, a palce lekko na zewnątrz. Świadomie napnij brzuch.
Następnie, idąc biodrem w dół, przypilnuj, by kolana prowadzić cały czas do boku. Z wydechem wyprostuj się całkowicie, spinając dodatkowo pośladki i uda. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Patrz przed siebie. Sztanga na plecach. Nie kładź jej na karku. Wyciskanie na klatkę piersiową na systemie podwieszanym. Ustaw się jak do deski. Napnij brzuch i pośladki. Ściągnij lekko łopatki. Następnie weź wdech i ciałem pójdź w dół. Przypilnuj, by na dole dłonie były szerzej niż barki. Z wyciśnięciem wydech. Nie łącz dłoni. Skończ na linii z barkami. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Jeśli chcesz, żeby było trudniej, krok do tyłu. Łatwiej, krok do przodu. Przyciąganie na systemie podwieszanym. Ustaw się jak do deski. Napnij brzuch i pośladki, wyprostuj kolana, palce daj w górę. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem przyciągnij się, ściągając mocno łopatki. Pamiętaj, by barki świadomie prowadzić do bioder. Nie podciągaj ich do uszu. Ćwiczenie wykonuj spokojnie i powoli. Taśma ma być cały czas napięta. Wznosy ramion do boku z hantlami. Ramiona zegnij lekko w łokciach i zablokuj. Z wydechem unieś ramiona do momentu, w którym będą w jednej linii. Hantli nie prowadź w linii z tułowiem, tylko lekko do przodu. Wydech w momencie, kiedy ramiona idą w górę. Uginanie łokci z hantlami w podchwycie. Ramiona blisko tułowia. Z wydechem zegnij łokcie, ale pilnuj, by hantli nie zarzucać na siebie. W drugą stronę przypilnuj, by łokci do końca nie prostować. Wydech, gdy hantle idą w górę. Plecy proste, brzuch spięty. Spięcia brzucha na macie. Z wydechem świadomie napnij brzuch i unieś górną część pleców, czyli łopatki. Dolna część pleców, czyli odcinek lędźwiowy, cały czas zostaje na ziemi. Jeśli zacznie Cię boleć szyja, to głowę połóż na palcach u dłoni. Pamiętaj jednak, żeby nie ciągnąć głowy. Rozciąganie klatki piersiowej. Otwórz klatkę piersiową, wyprostuj łokcie i ściągnij łopatki. Palce rozwarte i do tyłu.
Rozciąganie pleców w skłonie japońskim. Kolana ustaw szerzej niż biodra, a pośladki blisko pięt. Następnie mocno się wyciągnij. Ramiona skieruj w prawo, a pośladki lekko w lewo. Rozciąganie czworogłowego uda. Chwyć się za kostkę i poprowadź stopę do pośladka. Kolana blisko siebie. Napnij brzuch i wyprostuj plecy. Jeśli nie czujesz rozciągania z przodu uda, to dopnij pośladek od nogi zgiętej. Rozciąganie tylnej części uda. Wyprostuj jedną nogę i ustaw z przodu. Oprzyj się o drugą. Następnie na prostych plecach wykonaj skłon, aż poczujesz rozciąganie tylnej części uda od nogi wyprostowanej. Noga wyprostowana może być lekko zgięta w kolanie.
Po dzisiejszym odcinku wiecie już dokładnie, w jaki sposób trenować, by było to proste, łatwe i przede wszystkim efektywne. Jeśli jednak potrzebujecie czegoś innego, może mocniejszy plan treningowy, albo Wasz cel jest zupełnie inny, to zapraszam Was serdecznie na swoją stronę internetową w w w kropka keep your myślnik balance kropka p l. Znajdziecie tam formularz kontaktowy, przez który możecie się ze mną skontaktować. Natomiast jest tam też sporo artykułów, z których mam nadzieję, że będziecie chętnie korzystać. Że dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Cześć!